Skończone.
Ja teraz gram. Stara chusto.
Moja papka!
Przeklęty protoplasto!
Moja papka!
A, nie ma już prawdziwych starców. Żreć, żreć, tylko to im w głowie.
Co to jest?
Klasyczny sucharek.
Twardy! Nie mogę!
Zamknij go.
Co się stało, staruszku? Masz chęć?
Spałaś?
Skąd?
Pocałuj.
Nie da się.
Masz tu swoje psy.
Jest biały, prawda?
Prawie.
Co to znaczy prawie? Jest biały czy nie?
Nie.
Zapomniałeś o płci.
Przecież nie jest jeszcze skończony. Płeć dodaje się na końcu.
Nie zawiązałeś mu wstążki.
Przecież nie jest jeszcze skończony. Mówię ci, najpierw psa się kończy, a dopiero później zawiązuje mu się wstążkę.